Siema widzowie, witajcie serdecznie w pierwszym odcineczku z modu Spellforce 2, zrobionego przez oczywiście Shaikanera pod tytułem Harbingers of Decay, co oznacza w takim tłumaczeniu luźnym oraz też w sumie dokładnym Zwiastuny Rozkładu. To co? Zaczynamy. Zostało nam jeszcze to, Harbingers of Decay, potem Demons of the Past, standardowe, klasyczne i na końcu Empire of Shadow Trail i będzie tyle. Koniec Spellforce'a, kurwa 2. Czajcie to? Potem wskakujemy, kurwa, na trójeczkę. Wow! Jestem pod wrażeniem, jak to leci szybko wszystko. Życie jest w ogóle przejebane. Name. Oczywiście nic innego jak Shudai. Difficulty level. Very difficulty. Very difficult. I co? Start game? Start game. Lecimy.
So strange to be standing out here again. I almost didn't make it.
To intro chyba jest oryginalnie z Demonsów, to pominę.
I escaped.
Tak, no, teraz jest mapka. Elven Song Forest. Dobra. <clears throat> Piękny głos elfów może brakę. Zahamować wszystko? Tak, wyhamować wszystko. Może zatrzymać wojny i zniszczyć ciemność. Elfy śpiewały w Elven Song Forest, ale kiedy orkowie zniszczyli elfią fortecę, piękne miejsce stało się bagnem. Sorrow. Znam to słowo, ale nie wiem, co to znaczy. Łzy elfów zatopiły las i mrok pochwycił, przejął to miejsce. Pająki! Pająki. Ale ładna grafika. Tekstury pająków zajebiste, śliczne. W końcu obudziłeś się. Nie, w końcu budzisz się, o. Co tu się stanęło? Kim jesteś? <laughs> Ładne mają stroje, śliczne. Jestem wojownikiem z miasta Shaikan w... coś tam. <laughs> Takie stroje jak na jakiś mega piękny ślub, taki w chuj bogaty. Co ty tu robisz? Pyta Szutaj, wojowniczki. Poległam w misji, aby zabić bestię w...
Dołączy do ciebie, Szajkanie. Razem możemy spróbować przywrócić klan Szajkanów. O. O, dobra. No i tyle. Tak nam to wygląda. Robimy sobie grupkę. W tym dodatku lecimy 100% pod czarną magię. Tak sobie postanowiłem, ponieważ Marek tak stwierdził, że będzie to spoko pomysłem, także pójdziemy w tę stronę. To w ogóle mega pojebane, że mamy na start ten skill wzięty. Bardzo, bardzo, bardzo dziwne. Dzięki temu możemy mieć takie ostrze. Zajebiste ostrze swoją drogą. Wow. Ale idziemy tu pod czarną magię. Dobra. Punkciki musimy sobie jeszcze jakieś przyznać, ponieważ no musimy, żeby pójść dalej. I weźmy Co to kurwa jest? Grzmot Szajkan. Następny melee combat spowoduje do 200 damage'a w wybranym obszarze. Jednostki latające otrzymują 50 dodatkowych obrażeń. Okej. What the fuck is this? Tu automat wyłączymy, resztę zostawiamy. Jakieś itemki na start? Nic. Dobra. Oczywiście sobie robimy quick save'a. Tu podobno pasuje robić save'y co chwilę, bo po troszkę ten mod jest podobno lekko pobugowany. Twórcą moda, nie wiem czy wspomniałem, oczywiście jest Shaikaner, słynny, już lubiany przez nas. Wszystkie mody, które były, były właśnie jego. Mamy troszkę lepsze itemki na start, sobie pozakładamy od razu. Broni raczej lepszej nie będziemy mieć. Na wojowniczkę założymy też to. Brońka troszkę lepsza. O. Sorki, już telefonik wyciszyłem. Dobra, co my tu mamy? Generalnie na razie nie ma nic. Jakiś questik mamy? Nie mamy, bo to są te całe mody. W tych modach troszkę jest, powiedzmy, ograniczone to ten cały system questów. Zobaczmy, czy to jest... Okej. To jest taki jakby... To działa jak taki ten, Boże, jak... Nie, jak to się nazywało? Nie błysk, tylko... Boski pocisk, o. Boski pocisk, tylko że walka wręcz. Ciekawe strasznie. Jeszcze z takim czymś się nie spotkaliśmy wcześniej, a ile to many zużywa? 500. Czyli tak powiedzmy standardowo jak na zaklęcie. Okej.
Over there, over there. The ones over there.
Oczywiście mapę sobie odsłonimy. Tym razem Marek pamiętam o tym. Proszę bardzo. Oto jest i mapka.
I co my na niej mamy? No Jezus, Szudaj, chodź normalnie, błagam cię. Na start jakieś grupy pająków, tutaj są jakieś katapulta poziom pierwszy, Jezus, słabiutko. Jakieś tutaj są lasy ładne, jakieś takie tereny. Kolejne trolle, level niski, trzeci, poradzimy sobie bez problemu raczej. Tutaj trolle, trolle. Tutaj mamy co? Kurwa, tu się dzieją jakieś pojebane rzeczy. Wojownicy kultu. Tutaj co? Trolle, trolle znowu. Tutaj będziemy mieć bazę Shaikan. Przyjemnie, fajnie. Cieszy mnie to bardzo. Surowców też dużo. Subcio. I walczymy z kim? Z orkami. Ze sporą bazą orków swoją drogą. Naprawdę, ja pierdolę, naprawdę dużą armią. Będzie na pewno wyzwanie. Czy mnie to cieszy? Bardzo. <laughs> Very, very much. I słuchajcie, też taka kolejna rzecz. Będę chciał teraz zacząć robić, moi drodzy, odcineczki troszkę krótsze, ponieważ ja robię te odcinki godzinne. Sprawdziłem sobie statystyki odcinków krótkich, odcinków długich i odcinki krótsze mają przeważnie wyższy watch time niż odcinki długie. Jest to spowodowane prawdopodobnie tym, bo sobie o tym rozmawiałem z kolegą takim, co jest powiedzmy tam troszkę większym twórcą, tym, że <clears throat> gdy widz włącza sobie odcinek i widzi, że trwa on godzinę, to zdarza się, że sobie oglądnie tam powiedzmy 20 minut do obiadku i tyle, no nie? A gdy trwa na przykład minut 30, to ktoś sobie może ten odcinek włączyć, oglądnąć sobie do odcinka do obiadku minut 20, no i te 10 minut też sobie już doogląda, bo to nie jest wiele, co prawda, no nie? Nie jest to wiele, a gdy odcinek trwa godzinę, to przeważnie ktoś twierdzi, że no, a potem dokończę i w końcu ktoś tego nie kończy, tak ostatecznie. Więc jestem zmuszony właśnie ten czas odcinków delikatnie sobie, moi drodzy, skrócić. I też druga sprawa jest taka, że podczas odcinków krótszych też ja jestem w stanie zrobić materiałów więcej, bo ja kiedy mam dużo pracy, kiedy mam sporo zajęć poza YouTube'em, to nagrywając odcinki godzinne, ja nagram w ciągu dnia takie dwa i mam tylko na 2 dni odcinki, no nie. A jak sobie nagram półgodzinne, to nagle mam nie dwa odcinki, a cztery, już na 4 dni z góry. Więc pozwoli mi to dodatkowo też zacząć jakieś kolejne serie.
Co dla mnie jest bardzo ważne, bo jednak tych serii mam w planach dużo. Nie tylko Spellforce, nie tylko Spellforce'em człowiek żyje oczywiście. Inne gry i rozwój kanału też dla mnie jest bardzo, bardzo ważny. Tak więc, moi drodzy, odcineczki teraz przechodzimy w tryb maksymalnie minutek, jakieś 35, powiedzmy, to jest taka już górna granica. Warrior, ty mi tu teraz się nie wyjeb, bo się obrażę. Pięknie, ale mega się przydaje u nas na naszej broni ten efekt śmierci, bo tu jebnie narasta 1500 i to jest mega, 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 mega dużo. Ta nasza broń, taka troszkę lepsza powiedzmy, jest serio na wagę złota dla nas w tym momencie. Może być tu trochę ciężko, bo zakładajmy sobie nowe rzeczy, bo naprawdę jest, słuchajcie, moi drodzy, Lipton troszkę. No, nie ukrywam, nie ukrywam, szału nie ma. Quick save'ik, naprawdę szału nie ma, słuchajcie. Let's go na Devastatora. Tu od razu zrobię ten strzał w głowę. Serio? Nie działa to na niego? To się nam wyjebie w takim razie wojownik. No niestety. Musimy sobie poradzić sami z tymi dwoma hurlerami. Powinno się raczej udać, bo mamy bronie naprawdę silne. Na spokojności. No proszę, jeszcze tam wchodzi ta śmierć. Więc wtedy już nie ma o czym gadać. Damage mamy naprawdę spory. I skrzyneczka. I w niej fajne wszystko. O wiele lepsza zbrójka niż teraz mamy. Super. A na tę panią możemy coś założyć nowego? Nie możemy. Nasza broń jest póki co bardzo dobra. Nie będę jej zmieniał, nie ma takiej potrzeby absolutnie żadnej. Tu bym się wbił, tylko kurde, pasuje się trochę podhealować jeszcze. Ewentualnie muszę damage wziąć na siebie ja. Tak muszę chyba zrobić. O, udało się nam akurat, że siadło. Słuchajcie, że siadło nam strzał w głowę oraz ten efekt śmierci z broni. Śmierć to była? Tak, więc bardzo dobry skill. Zdecydowanie górna półeczka skilli.
Ej, sporo tu jest tych wrogów. Naprawdę sporo. W ogóle nie wiem, czy słychać, bo ja wciąż chory jestem. Jak to nagrywam, to jestem aktualnie na chorobowym. Bo, że tak powiem, trochę mnie <laughs> rozłożyło ostatnimi dniami. Jak wiecie, po ostatnich odcinkach tragedia była. Dzisiaj czuję się troszkę lepiej, tylko że mam straszny katar. W sensie katar. Zajebany mam nos i słychać, jak przez nos właśnie mówię. I jest to troszkę dla mnie uciążliwe, ale jednak trzeba działać. Nie można się poddawać nigdy w życiu. Pamiętajcie, poddają się tylko ludzie słabi, a ja słaby nie jestem. Oj, ni chuja. Mhm. Żebyśmy się tylko nie wyjebali teraz, bo będzie beka. Beka będzie ze mnie. No pięknie i mamy to. Dajemy sobie radę konkretnie. Poziom trudności mamy oczywiście naj, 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 najwyższy. Very, very difficult. Jakaś tu skrzyneczka będzie. O kurwa, kascenka. No, coś się tu dzieje. Co to jest? Pewnie ci kultyści. No, pojebane. <coughs> Myślę, że kultyści robią jakiś mroczny rytuał. Niewątpliwie jest to bardzo możliwe. Tam jest wioska Shaikan na wschodzie. Powinniśmy ich ostrzec. No, zdecydowanie. Level upik, świetnie. Idźmy sobie w takim razie w magię. Mamy już ten Divine Bolcik. Tutaj pani Warrior nie ma nic nowego. Aha, ona ma automat, ale się jej samo nie daje. No to fajnie. Znamy ten wątek już. Jakieś nowe itemeczki dla nas będą? Powinny być jakieś. O! Czapa lepsza. Mhm. A dla niej coś lepszego? No. No, troszkę. O, i broń lepsza, super. Superkowo.
Ten hełm też w sumie byłby lepszy. Tutaj 40% life regeneration. Weźmy sobie to, żeby się HP regenerowało szybciej. To się może przydać. Może się to, moi drodzy, okazać bardzo pomocne. Quick save'ik i lecimy dalej. Panowie dewastatorzy, czas was zdewastować. No, ten Thunder of Shaikan lepszy jest niż ten Thunderbolt. Pocisk, boski pocisk. Nie, pocisk. Kurwa, to jest... No boski pocisk zawsze był, Divine Bolt, no. Zawsze mi się nazwa tego skilla myli, no szlag mnie trafi kiedyś. Quick saving i chodźmy. Mamy tu dwóch hurlerów i katapultkę. Poziom drugi, także zabawa. O kurwa, idzie reszta. No to teraz się trzeba trochę wycofać. Mają co prawda level drugi. A, dobra, jebać ich. Te katapulty nas prawie nie ranią. Hurlerzy również. Poziom drugi w końcu, no to jakby mieli nas ranić? Ja pierdzielę. Drugi, a mamy my który? Piąty i szósty. Kurde. Kozaki jesteśmy. Totalne badasy. I katapultka level pierwszy na końcu. Wow, jak jebnięta. Skrzynki jakieś nie widzę. Mamy Shaikan, słuchajcie, pewnie będzie baza. Szajkanie, co wy tu robicie? Satras, o proszę. Przychodzimy tutaj, aby cię ostrzec o niebezpieczeństwie wrogów na północy. Mamy wielki problem z orkami. Nie obchodzą nas twoje problemy. No, wkrótce będą to też twoje problemy, Satrasie. Więc pozwól mi być generałem twoich wojsk, ja zniszczę tych orków. Aha, i tak po prostu. Nawet się nie odezwał. Dobra, bierz te. Bierz te tych szajkan, kurwa, rób se armię, ziomek. Dzięki, koleś. Chodźmy na nich więc. Jak zaczną się jakieś ataki na nas, to może być problem, bo tu od razu jest... O, Elif. Mamy znowu Elifa, tego samego, co był w ten. Kurwa. Faith in Destiny.
Proszę, pomóż mi, jestem handlarzem i orkowie ukradli moje dobra. Pewnie chodzi o tego pack horse'a w tym miejscu. Tak. They stole my two packing horses with the goods. Okej.
Yes.
No, tak myślałem.
Good.
Nic bardziej niespodziewanego nie mogło się wydarzyć. Tutaj troszkę więcej wojsk, troszkę więcej robotników na surowce. Będzie bardzo, bardzo, bardzo przydatną opcją. Będzie trzeba armię robić szybko, podejrzewam, więc nie ma chwili do zawahania się. Mamy tylko ulepszenie Shaikan, co nie jest zbyt optymistyczne, niestety. Ale mamy ulepszone już max to i to. Więc zrobiłbym sobie też baraki. Nie możemy sobie ulepszać tych... Ojejku. Nie możemy sobie ulepszać, kurde, tych łuczników. Ojajaj, to niedobrze. Ej, kurwa. To robię quick save i robię też normalny save, bo może być tu za chwilę, kurwa, ciepło. Może być tu za chwilę hot. Pasowałoby też postawić wieżyczki na start. Tutaj, bo ataki mogą pójść... O, zaczyna się. Szaman, szaman. Wszystko pod kontrolą, władza opętana. Podwórka was pier pip, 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 odpalając grama. Taka piosenka jak coś jest. No dobra, chodźmy od razu w tych łuczników. Może być tu jego cienko, powiem wam. A co w barakach możemy zrobić? Może będzie można robić magów krwi. Byłoby świetnie, bo to by nam dało wtedy, wiecie, kurde, leczenie jakieś. Bo inaczej będzie ciężko, no. Dwa typy jednostek to nie jest jakoś wybitnie dużo. Mogę tylko Vanguarda zrobić. Ale mogę, dobra, będzie można robić też kolejnych. Twardzi są ci marksmani. Nie ma tragedii. Powinniśmy móc zrobić jednostek 50. No, nie. Mag krwi wymaga Dragon Keep. Dobra, będzie można zrobić magów krwi. Jezus, świetnie. Jezu, to nam strasznie uratuje sytuację. Dobra, będzie easy, spoko. Spoko, świetnie, będzie easy. Mega się cieszę.
O, proszę. Weteranisko. Ale oni nas prawie nie ranią. Ej, bez kitu. Dosłownie, oni nas prawie nie ranią. Zróbmy sobie armię taką, jak Bóg przykazał, taką jak należy. Gdzie jest atak? Serio? Serio? 4 real, for real. Dużo kamienia potrzebujemy na pewno. No, na pełną parą zbieramy go, więc tylko już nie przyspieszę bardziej. Hola, hola. A skąd ten atak niby wyszedł, kurwa, powiedzcie mi? Ja pierdolę. Mhm. Czyli tego typu sytuacja jest. Ale marksman nam żaden nie padł, to dobrze. Nie, no jest spoczko. Chociaż nie ukrywam, bo ataczki poszły duże dosyć i to szybko. Ale klany mają to do siebie właśnie, że one się bardzo szybko tworzą, no nie. Ale mówię, będą ci magowie krwi i to zacznie się wtedy sieka już z wrogami. Tak sobie zrobię, nie wiem, dwóch. I Blood Mages lecimy. No, łucznicy orków, a łucznicy Shaikan to są w ogóle... Ło, no kurwa, wyższa liga. Jeden nasz warty jest trzech ich. Mhm. Świetnie. Szkoda, że nie możemy robić sobie, wiecie... 1000 HP, 2200, 32 armor, 40 armor, atak. Atak jest... Bardziej opłaca się robić dwóch Blade Masterów niż jednego Vanguarda chyba. Mhm. Blood Mage ile leczy? 144. No to nie jest dużo. Ale jest, no nie. Nie jest dużo, ale jest, o to chodzi. Ale też szału z ilością jednostek nie będziemy mieć. 50 miejsc w zagrodzie. U Shaikan, którzy mają jednostki liczone razy 2, razy 4, no to nie ma szału, no nie ma, tu nie ma co ukrywać.
<coughs> Zróbmy sobie jakąś linię obronną. To koniecznie. Bo jak pójdziemy na ataki i nas gdzieś przypadkiem wymieni jakiś atak wrogów, żeby nie było, wiecie, ściupy tak zwanej. Będzie ściupa i będzie potem jaja, będzie lipa. Dwóch Blade Masterów i będziemy szli atakować, kurwa. Tych zrobiłem dwóch niepotrzebnie w sumie. Bo oni nawet, wiecie, nawet nie atakują chyba w ogóle wrogów wręcz, z tego co kojarzę, przynajmniej. Nic, no, we will see. Na razie obstawa wieżyczkowa i to się liczy na początku. Skromne 4 wieżyczki na początek. Armię sobie zabieramy i możemy ruszać przed siebie na pierwsze ataki. Mamy magów krwi 6, to jest dużo, czyli ponad 600 leczą cały czas. Jeb, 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 po 600, 600, 600. Ci jak mają z pancerzem 20, HP też nie mają dużo jakoś. Widzicie, gdyby nie ci magowie krwi, ten Blade Master dawno by już nie żył. A nie, Standard Barrier też normalnie atakuje, super, dobra. Myślałem, że nie. Powiem tak, no nie ma tragedii, nie ma tragedii. Może nie być to jakoś wybitnie łatwa walka, ale na pewno nie ma tragedii. Tu trzeba będzie lekko odciągnąć wrogów pierwszych z pierwszej linii, żeby się wśród tych wieżyczek nie bić. No i lecimy, no nie. Szudaj, jebnij. Szudaj, gdzie ty jesteś? God damn, chłop się kręci w kółko, kurwa. Blade Master? Nie wywalaj się głupio. Dobra. Jechane z nim jest. Oczywiście od razu quick save kolejny. Piękniutko. I kolejna wieżyczka. I będzie raczej tutaj, myślę, luźniutko z nimi. Chyba że coś się nagle odjebie dziwnego, to zobaczymy. Wiemy, Spellforce lubi nas zaskakiwać.
Ale moi drodzy, ale co wam powiem, to wam powiem, ale w tym odcineczku to byłoby na tyle. Tak wspominałem o długości odcinków, trzeba troszkę ją skrócić niestety. Więc dziękuję za uwagę, widzimy się w odcinku kolejnym. Ja od razu sobie nagrywanko teraz kończę i zaczynam kolejne, także dzięki za uwagę i do zobaczonka. Siemano.